Hi!
Co myślisz o PoznanChillProject?
Myślę, że przede wszystkim jestem skromny. No i tak, to są moje zalety.
Polecam.
No dla mnie to jest świetna inicjatywa, bo yy, cały, cały ten filmik i cała akcja z tym yy, powoduje, że ludzie są zaangażowani w to, co się dzieje na scenie poznańskiej yy, w kwestii parkour i freerunningu. Także yy, no, angażując ludzi, razem się integrujemy, więc cała akcja jest bardzo fajna.
Tam jest światło.
Co to jest? Nie wiem, co to jest.
A co najważniejsze, chłopaki zawsze skaczą za pierwszym. Chociaż nie zawsze się udaje, bo nie zawsze jest kawior.
No, dobra inicjatywa.
Nie, to bez sensu! Nienawidzę! Nienawidzę! Usuń to, błagam!
Jest zajebisty.
Kurde, bardzo trudne pytanie mi zadajesz, ale myślę, że przyjedziecie tutaj do mnie. Wtedy poskaczemy.
I lajtowo sobie trenujemy.
A co to jest? <laughs> Nie wiem, <laughs> nic nie myślę, bo nie wiem, co to jest. A te filmiki, co mi pokazywałeś? Czy nie? Tak? A, no śmieszne było. Nie chciałabym się na żadnym znaleźć nic, ale to chyba poznaniacy chyba co się znajdują tam.
E, zajebista sprawa.
No, należałoby zacząć od tego, że no, w Poznaniu są podziały. Co zrobisz? Buta nie zjesz. No, ale widzieliście filmy PoznanChillProject jeden, PoznanChillProject dwa. No, teraz przechodzimy na wyższy poziom.
Widziałem to, stary, z rok temu i bardzo byłem pozytywnie tutaj zaskoczony, bo to było coś świeżego, wiesz, na, na YouTube, jeżeli chodzi o użytkowników, co tam filmiki parkura i myślę, żeby to ciągnąć dalej, jestem jak najbardziej na tak, stary.
<laughs> Myślę, że to jest bardzo ciekawe przedsięwzięcie, bardzo interesujące, zabawne, które łączy ludzi posiadających tę samą pasję, pozwala się również oderwać od rzeczywistości i pobawić się tym, co robimy. I się wyżyć można wtedy. Tak jest.
Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Poznań Chill Project. Nawet nie umiem wysłowić tego. To jest taki, moim zdaniem, jeden z projektów takich jakby zagranicznych, nie? Bo to dla mnie Poznań to zagranica, nie? Wiesz, to jest taki świat inny kompletnie, tak? Miejscówki, murki wyglądają, w, no nie wiem, w ogóle gdzie leży Poznań, nie? Tam gdzieś Londyn, Poznań, tak to jest tylko okolice. Przyjechałem, trochę jechało się, no nie powiem, nie? Ale projekt mają niesamowity. No słuchajcie, to jest dopiero strzał w dziesiątkę. To są ludzie, to są miejscówki.
Git.
No myślę, że warto, warto ten projekt rozwijać, yy, warto, warto o nim mówić, warto działać, yy, bo, bo czemu nie? Jeżeli kilka osób potrafi się spełnić dzięki nagraniu paru filmików, jeżeli to idzie w świat i, i podoba się ludziom, no to dlaczego tego nie robić?
Chill Project, yeah!